Cześć, Wojciech Krzyszczyk, gościu Saczykowa. Niedawno dostałem takie fajne pytanie, żebym polecił jakieś główki jigowe z naszego sklepu. Wybrałem główki jigowe marki Mikado Jaws Classic. Główki w nazwie mają Classic, czyli klasyczne. To wcale nie znaczy, że są przeciętne, bo to jest zabójcza broń na drapieżniki. W tych główkach podoba mi się kilka rzeczy. Przede wszystkim solidny i bardzo ostry kuty hak. Także na każdej główce mam napisaną gramaturę i rozmiar tego haka. No i mini zadziorek do trzymania przynęty, który dla mnie jest bombową sprawą. Jest ryba. Oj, coś strzeliło. Silne te ryby. Niewielkie, a silne. Zobaczcie. <laughs> Ale niewielka rybunka. Ale pięknie szczelił, pewnie trzyma. Dlatego no nie idę na kompromisy, jeśli wybieram główki jigowe. Sięgam po to, co sprawdzone. Mikado Jaws. Link podsyłam Wam w komentarzu, a rybka ląduje do wody. O, <laughs> no i bajka.